Cześć, tutaj Kuba, a to jest WWE Backstage. Odcinek już 94. Jesteśmy po największym wydarzeniu tego lata, czyli SummerSlam oraz RAW wczorajszym po SummerSlam. Jednak dobrze, na ten odcinek właśnie najpierw skupimy się, no cóż, w tym odcinku na SummerSlam. Więc tak, kick-off, RVD pokonał Cesaro 5 Star Frog Splash. No cóż, no nie dziwi mnie to, jednak Cesaro ma w zanadrzu właśnie push, co mnie bardzo ciekawi, jednak z takimi przegranymi to on pushu raczej nie dostanie, no cóż, w najbliższym czasie. Chodziły plotki, że dostanie walkę, no cóż, możliwe, że na Survivor Series o mistrzostwo WWE świata wagi ciężkiej właśnie z Brockiem Lesnarem. Jednak co jest mało prawdopodobne, jednak chciałbym zobaczyć na pewno właśnie, no cóż, to starcie. Jednak oprócz tego, no to cóż, Cesaro przegrywa 5 Star Frog Splash, Rob Van Dam triumfuje. Podobał mi się uppercut przechwycony w locie, kiedy to głowa RVD'ego, cóż, została nabita na potężny szwajcarski, można by powiedzieć, że szwajcarsko-europejski podbródkowy. No po prostu niesamowicie to wyglądało. Jednak, co najważniejsze, oprócz tego, no to cóż, Hogan otworzył galę, porozmawiał sobie trochę o WWE Network za jedyne 9,99 9,99. Oprócz tego, no cóż, czas na pierwszą walkę wieczoru, czyli walkę The Miz kontra Dolph Ziggler, mistrzostwo interkontynentalne na szali. Kurde, jedna akurat akcja mnie zaskoczyła. Fameasser, po prostu leg drop bulldog, po którym The Miz wstał i Skull Crushing Finale. Jednak ani Skull Crushing Finale to Finale nie pomogło, ani właśnie Figure 4 leg lock. Zigzag, raz, dwa, trzy, Dolph Ziggler nowym mistrzem interkontynentalnym na Raw był już z nowym pasem zmienionym z logiem WWE. Tym nowym, co wygląda tak samo identycznie jak WWE Network i tak dalej. No ale fajnie, że Ziggler dostał właśnie push, bardzo mnie to cieszy. Paige została nową mistrzynią Div poprzez DDT, takie połączone z, jakby to tak nazwać, z gilotyną. Nie no, jest taki move właśnie, jest po prostu taka akcja w WWE 2K15. No i właśnie też Brianowi to ostatnio ustawiłem na ruch, na SummerSlamu, zrobił to na Y2J na moim SmackDown, jednak to ważne nie jest. W każdym bądź razie, kurde, Paige odbiera pas mistrzowski AJ Lee, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jednak, no cóż, czy mnie to zdziwiło, AJ Lee trzymała ten pas już wystarczająco dużo, jeżeli jej reign właśnie nie był by przerwany przez Paige na pierwszym Raw po WrestleMania, wtedy właśnie WWE mogłoby po raz kolejny puszować AJ, w sensie, że nie odbierać jej tej pasa. Ale no, już ten pas straciła, reign przerwany. No i prawdę mówiąc, Paige nową mistrzynią, zobaczymy, czy coś nowego wniesie, jeżeli chodzi o to. Wywiad wcześniej był z Nikki Bellą, nic ciekawszego.
No i tak, Rusev kontra Jack Swagger. Rusev zapiął swoją dźwignię, po czym właśnie rosyjska moc sprawiła, że Jack Swagger w tym flag meczu, ach, no cóż, niestety stracił przytomność, stracił powietrze. No i po prostu tak się to skończyło, że Rusev wygrywa. Jego później, cóż, flaga triumfuje w ringu, gra hymn Rosji, no i kurde, no po prostu tak się to kończy. Lumberjack match, choć jeszcze wcześniej, no to była właśnie walka flag match, jednak nie chodziło o to, żeby przeciwnik zdjął flagę przeciwnika na narożnikach, jednak po prostu, że po walce gra hymn i wielka flaga spuszcza się na dół, niebywałe. Jednak dobrze, walka Lumberjack match, Mr. Money in the Bank Seth Rollins kontra nikt inny jak właśnie Dean Ambrose. No cóż, wszyscy zawodnicy Sin Cara, Ryback i tym podobne byli wokół ringu, bracia Uso, Stardust i Goldust, Fandango, Damien Sandow. Za kogo on się ubrał, nie mam zielonego pojęcia. W każdym bądź razie wyglądało to naprawdę dziwnie. Więc tak, kontynuując właśnie poprzedni wątek, no to tak, wygrywa tą walkę poprzez uderzenie właśnie, kurczę, walizką po wyrzuceniu, no właściwie wszystkich z ringu, ale to było wcześniej. Seth Rollins, uderzenie walizką, no i Ambrose przegrywa. Było zamieszanie w ringu, panowie bili się właśnie tam w publiczności, było naprawdę dobrych kilka akcji, jak te Double Axe Handle, to po prostu ten lot na osoby, które niosły Setha Rollinsa, bo akcja wcześniej przeniosła się w publiczność, ale szkoda, że nie było tego powerbombu właśnie cholera, no, w publiczności, co się szykował, bo naprawdę byłoby to mocne, a przynajmniej mogę się założyć. Dobra, Chris Jericho kontra Bray Wyatt, dobra walka, nie narzekam, nie mam się do czego przyczepić, odliczanie Y2J'a tradycyjne, Millennium powróciło, jak za czasów właśnie Attitude Ery, czy też Ruthless Aggression, jednak no dobrze. Wszedł Y2J z nową kurteczką, świecącą w ciemności, taką, no ale inna to jest. Oprócz tego, no to cóż, Bray Wyatt właśnie, no cóż, co tam z Brayem Wyatt? Zobaczymy do pewnego momentu, kiedy właśnie Bray Wyatt będzie puszowany, kiedy ten właśnie ta osoba dla WWE się nie znudzi, choć prawdę mówiąc wątpię, żeby się znudził z racji tego, że po prostu, no cóż, jest w tym WWE już sporo. Jednak wiem, jak było z The Shield, świetny pomysł, jednak w końcu The Shield, tak co, ale no jeny, no po prostu jakby inaczej, jak nie inaczej, no cóż, zrobili wszystko, po prostu zrobili cholerne wszystko. Jednak dobrze, dostaliśmy tą walkę, wygrywał oczywiście Bray Wyatt, Sister Abigail, prosto posłany Chris w barykady, później Sister Abigail w ringu, niczym jak końcówka z Royal Rumble w walce Wyatta z Danielem Bryanem, gdzie Bryan przegrał.
Jednak zobaczymy, co tam WWE dla Chrisa planuje. Później po walce Bray Wyatt, kurde, śpiewał He's got the whole world in his hands. Fajna piosenka. Ciekawe, kto ją wymyślił. No właśnie. Więc dobrze, Stephanie McMahon kontra Brie Bella. Najpierw weszła Stephanie McMahon. Niesamowity strój. Byłem ciekawy, jak właśnie będzie wyglądała w ringu. No i wyglądała wręcz bosko, niesamowicie i tym podobne. Ale co się dzieje? Interweniuje Triple H, baseball slide, jest również Nikki Bella. No i sędzia znokautowany przez Huntera, kiedy to właśnie Brie Bella pinowała Stephanie. Coś nieprawdopodobnego, jednak co się dzieje? Nikki Bella punch prosto w głowę, odwraca się przeciwko właśnie swojej siostrze. Niesamowite. No i cóż, walkę wygrywa Stephanie McMahon. Byłem za nią, więc naprawdę to fajnie wyszło. No cóż, a walka nie najgorsza, jak patrząc na to, że Stephanie McMahon nie walczyła kilka dobrych lat w ringu, naprawdę w formie najgorszej nie była. Była bardzo według mnie dobra właśnie, no cóż, ta walka. No ale to jest taka moja opinia, pamiętajcie, nie musicie się z nią zgadzać. Jednak dobrze, oprócz tego, no to tak, Randy Orton kontra Roman Reigns. Wiedziałem, że wygra Roman Reigns, podpowiedzi Irish Whipów i kontry było słychać. Jednak, no kurde, naprawdę boskie RKO. No według mnie okej, walka. Ten Power Slam skontrowany właśnie, jaki Samoan Drop z narożnika. Power Slam skontrowany, jeżeli chodzi o Speara. Po prostu coś niesamowitego, RKO niesamowite po nieudanym Superman Punchu. Jednak kurde, co to za logika? Reigns kickoutuje po RKO niesamowitym, a Randy Orton już nie po Spearze. No, uwierzcie mi, że zawiodłem się trochę. Byłem za Randy Ortonem, bo przegrywa wszystko od czasu WrestleMania 30 jubileuszowej, więc doskonale wiemy, jak to bywa. Wtedy stracił pasy, no a tutaj przegrana z Reignsem. Jednak, no kurde, naprawdę, co do walki nie mam się do czego przyczepić, bo naprawdę również była walka dobra, podobała mi się. No i co dalej planują dla Ortona, co dalej planują dla Powerhouse'a, jakim jest Roman Reigns. Nieudany punt kick, podcięcie, clothesline from hell, nope, and spear. Tak to wyglądało. No ale co do walki naprawdę nie było źle, jednak no kurde, po raz kolejny Roman Reigns wygrał, kreując z niego drugiego Johna Cena, drugiego Babyface'a. Jednak dobrze, zobaczymy, czy on zmierzy się z Lesnarem. The Beast versus John Cena, Bestia kontra Cena, po prostu Brock Lesnar kontra John Cena, main event tegorocznego SummerSlam Pay-Per-View. Walka zaczęła się od punchy Johna Ceny.
A później Lesnar po prostu zabił Cenę. Totalna dominacja. German suplex 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 oraz ten upragniony, cholerny 16 German suplex. Tak jest, nie przesłyszeliście się w tym filmie. Lesnar wykonał aż 16 zabójczych German suplexów, co dało mu drogę do zwycięstwa. Na początku było jeszcze 5, jednak kurde, po tym AA od Ceny, później było STF zapięte po drop toe holdzie, Heyman płakał, nie no, ale był, widać było, że się bał, strach i tak dalej, ale kurde. Ach, coś szydzi sobie Lesnar z Takera, kiedy po AA, nie dość, że to Lesnar jeszcze Terminator, po prostu, no, the next big thing, ta istota niesamowita, która zniszczyła Cenę po prostu w tej walce, cholera. On, kurde, zrobił to, co zrobił. Leży na macie, nagle Cena nie mógł się pozbierać po przypięciu Lesnara do dwóch. No i cóż, a Lesnar w stylu The Undertakera podnosi się z maty. I jeszcze tam JBL, no, wspomniał o tym z Jerrym oraz właśnie Jerrym The Kingiem Lawlerem. Dobrze to powiedziałem, z Michael Cole, z JBL-em oraz Lawlerem Kingiem. Dobra, w każdym bądź razie komentatorzy komentatorami. Był niemiecki stół komentatorski na Raw również. To jakaś niemiecka Deutschland Division w WWE? Oj, nie wiem, nie wiem. Po prostu nie wiem. Jednak w każdym bądź razie Lesnar po drugim F5 przypina Cenę i to jest koniec, ale to jest wstanie Undertakera, kto wie, może się zmierzą znowu, ale wątpię, że do tej po prostu walki dojdzie. Może jakoś się odpłaci się za to, ale Undertaker kiedyś powróci na Raw Old School, kiedy Lesnar będzie mistrzem, choć nie wiem, kiedy będzie i BOOM! Chokeslam w stół, nie, może jakiś pile driver, oh my, last ride. Wszystko zawsze, nie zapominajmy, że jest bardzo możliwe. Jednak dobrze, no naprawdę, walka była ok, no więc jeżeli chodzi o terminację, to było ok, a tak ogólnie to najgorsza walka, no cóż, w roku. Według mnie, jeżeli chodzi, właściwie nie, źle to ująłem. Najgorsza walka obecnie, jeżeli chodzi o main eventy SummerSlam. Od kilku lat, naprawdę co, jak co, ale main eventy gal SummerSlam, no były bardzo dobre. Rok temu walka Bryana z Ceną o wiele była lepsza. Po tym, kurde, niezapomniany spot superplexu, po prostu suplexu ten, prosto na betonową podłogę z stalowych schodków. Jednak no kurde, jak Lesnar wstał tak jak Undertaker, śmiać się zaczął po reakcji komentatorów, po prostu bajka. Jednak no kurde, naprawdę, Cena przegrał, Lesnar, the next big thing, the beast.
Has been list, po prostu nie no, Batisty nie ma zamiaru przywoływać. Jednak Lesnar wygrywa, no i tak się to kończy. Same walki 1 na 1, ci drwale coś tam interweniowali w Lumberjack meczu Ambrose z Rollinsem. W każdym bądź razie Lesnar jest nowym, no, niekwestionowanym mistrzem WWE, jak to powiedział Paul Heyman. Moja ocena pay-per-view 7,5 na 10, czyli solidne 3 czwarte. Najgorszy main event obecnie, znaczy no to był squash, nie oszukujmy się, to był squash i to była po prostu walka, w której Lesnar wygrał. Jednak pod względem technicznym i pod względem po prostu ringowym ta walka była naprawdę bardzo, bardzo, bardzo słaba. Jeżeli nie mamy właśnie zamiaru tutaj cholera, no cóż, no cieszyć się z porażki Ceny, jednak dobrze. SummerSlam było SummerSlam, na tej samej arenie w Los Angeles właśnie odbyło się kolejne RAW, choć chyba tak, nie chcę snuć jakichś spiskowych teorii, choć wydaje mi się, że właśnie tak było. Jednak dobrze, już za rok SummerSlam zawita do New Jersey w Nowym Jorku, cholera, mogliby to w Madison Square Garden przynajmniej zrobić. Jednak, no cóż, w końcu wyjdą poza granice Los Angeles, czyli miasta aniołów. Dobrze, jedziemy dalej. Ach, RAW, przechodzimy na RAW. Brzmi muzyka Daniela Bryana, nowe logo właśnie wchodzi. Szkoda, że już nie ma tego normalnego, hashtagi się zmieniły, aprony się zmieniły, te wszystkie wejpony na narożniki, po prostu narożniki się zmieniły. Wchodzi na tym RAW nowe logo WWE do wszystkich możliwych produktów, oprócz walizeczki Money in the Bank. Na wszystkich pasach również, ale o pasach zaraz sobie właśnie porozmawiamy. Jednak dobrze. Kurczę, naprawdę, niesamowite. Zabrzmiewa muzyka Daniela Bryana. Mówię, what? Czyżby to może Daniel Bryan? No cóż, zmierzył się z Lesnarem, patrząc na to, że Cena ma, no, to jakby kontuzję. Znaczy, po prostu, po tym co zrobił Lesnar, nie trudno nie być pobijanym bardzo mocno. I po SummerSlam jednak dobrze, no cóż, dobra. Galę otworzył Daniel Bryan, może by chciał walczyć, tak sobie pomyślałem, z nikim innym jak cholera właśnie <laughs> z Lesnarem na Night of Champions. Jednak nie, co się okazało, to jest Stephanie McMahon. Porozmawiała sobie trochę o tej walce z Brie Bellą. Największa przegrana po chwili Nikki Bella właśnie weszła do ringu. Botch z butem na stage'u. No po chwili wyszła, znaczy Nikki pierwsza otworzyła galę, przekupiona pewnie, ile by mógł zapłacić właśnie dyrekcja, ile jej zapłaciła, żeby odwróciła się Od swojej siostry, no niesamowite, nie? Ale no kurde, nowe mikrofony również są, wszystko jest nowe. Nie no, może nie, ale wiecie, jak to wygląda. Jest, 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 Steph, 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 yeah. Jednak dobrze, Nikki Bella również sobie trochę porozmawiała, jednak po chwili weszła Brie Bella do ringu, mogła jej oddać, no co jak co, ale no kurde, no od razu tak oddać swojej siostrze, ona próbowała ratować to wszystko, jednak nie. Po raz kolejny poszło uderzenie prosto w twarz. Brie Bella opuszcza galę jako właśnie ta płacząca właśnie drugi raz Raw z rzędu, kiedy to tydzień temu była aresztowana. No więc segment początkowy jak najbardziej na plus. Pierwsza walka, Big Show i Henry pokonują rodzinę właśnie Wyatta, czyli Rowana i Harpera. Ludzie! Czy mi się zdawało, czy Eric Rowan, zwany Królikiem, wykonał body slam na tym Giancie, jakim jest Big Show, ale body slam na zwykłej gali, w openerze, no coś niebywałego. Body slam, ale z jaką łatwością, niczym jak Cesaro na WrestleMania, tak samo teraz i co, każdy zawodnik teraz tak sobie może wykonać body slam na Big Show, ale no kurde, no co jak co, ale publiczność zareagowała żywiołowo w Los Angeles na tą akcję. KO Punch, przejście WMD, World's Strongest Man wykonuje najsilniejszy rzut świata, czyli jakim jest World's Strongest właśnie Slam. World's Strongest Man, World's Strongest Slam. Dobra, zawsze niekiedy mi się to myliło, jak mówiłem. Została ogłoszona walka właśnie, no dobra, Big Show i Henry wygrywają. Następnie została ogłoszona walka rewanż o pas interkontynentalny. Ach, dobra, The Miz na zapleczu, Ziggler również, Ric Flair również, tak, jeszcze nie tak dawno, półtora roku temu Flair trzymał sojusz z niesamowitym The Mizem, a teraz jak wyszło, sami wiemy. Ech, dobrze, co dostaliśmy później? Seth Rollins na zapleczu, no i wykąpał się oczywiście. Wiaderko wody zostało na niego wylane, Dean Ambrose jeszcze swoje tradycyjne what? No co, o co chodzi? To i nie ja cię wylałem, to krasnolud Brian, pewnie. Jak inni właśnie takie opinie oni mają. Nie wnikam, w każdym bądź razie, o kurde, doszło do brawlu, no i po raz kolejny Ambrose atakuje Setha Rollinsa. Czy zmierzą się na Night of Champions? Zapewne tak, zmierzyli się jeszcze dzisiaj na Raw, a fani lokalni, w tym ja, mogli właśnie głosować, znaczy fani lokalni nie. Fani mogli głosować, choć nie wiem, no jak mają Wi-Fi, Wi-Fi, jakkolwiek by się to nie nazywało. Na arenie fony, aplikację WWE App darmową, także wszystko mogli głosować. Ja zagłosowałem na Falls Count Anywhere i tak też właśnie się stało. Falls Count Anywhere właśnie był w main evencie tej walki, jednak dobrze, Paige kontra Natalia Roll-up, wygrywa Natalia swoim nowym strojem. Po tym jak AJ Lee przeszkodziła jej w zwycięstwie, no niesamowite, jednak czysta ironia słów później od AJ do Paige, to jest niesamowite, jaki kurde Po prostu co między nimi tkwi, nie mam zielonego pojęcia, jednak po prostu nie wiem, jak do czego WWE w tym programie zmierza. Nie ma już w lewym dolnym rogu właśnie loga WWE Live, tylko jest prawym właśnie również dolnym, takie bardziej przyćmione. No nie wiem, czy to jest takie fajne. Jednak dobrze, po chwili, no cóż, celebracja tytułu mistrzowskiego, nowy pas WWE, nie ma już pasa wagi ciężkiej, nie ma już pasa WWE, jest jeden WWE World Heavyweight Championship. Ten pas, który po prostu zrobiłem newsa o tym ze zmienionym cholernym logiem WWE na ten networka. No i cóż, Triple H podał sobie rękę z Brockiem Lesnarem, bo w końcu nie walczyli 2 lata ze sobą na SummerSlam. Nie walczyli również na WrestleMania 29. Ach, w New Jersey, w Nowym Jorku, jak i nie walczyli ze sobą na Extreme Rules w St. Louis, Missouri. Jednak dobrze, no cóż, Lesnar nowy pas ma, Paul Heyman jak zwykle, kurde, ach, niesamowite. Pozowali wcześniej tam cała czwórka, Stephanie, Lesnar, Heyman, Hunter. Ech, do zdjęcia, później jak doskonale, oczywiście wiemy, Heyman wygłosił swe klasyczne promo i walka pas interkontynentalny Ziggler kontra Miz. Słabo, no cóż, słabe show, o wiele lepsze było właśnie na gali SummerSlam. Walka zakończyła się wyliczeniem pozaringowym, wygrywa Miz, jednak w ostateczności, no niestety, Dolph Ziggler, znaczy czy niestety, niestety dla The Miza, może tak, dla The Awesome One'a, dobra, no po prostu obrania swój pas mistrzowski, tyle. No jednak dobrze, The Miz przegrywa, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Super kick, Miz odwrócony zigzag, no i po raz kolejny The Miz zdewastowany. Po walce to już było. Dobra, Swagger kontra Cesaro. Wygrywa Cesaro, po walce przychodzi Bo Leave! Bo Dallas. Ach, i mówi szokujące słowa. Po raz kolejny przegrałeś, Jack. Niczym jak na SummerSlam. Co teraz rywalizacja? No cóż, Swaggera z Bo Dallasem. Prawdę mówiąc, nie chciałbym tego zobaczyć. Wcześniej ogłoszony Six Man Tag Team Match, jednak na Big Show zmierzy się z Ericiem Rowanem na main event. Sheamus w składzie Sheamus, RVD oraz Roman Reigns kontra Randy Orton, Ryback and Curtis Axel, czyli Rybaxel oraz The Viper, o czym wcześniej wspomniałem. Walkę poprzez 5 Star Frog Splash wygrywają face'owie. Niesamowite, ale fajnie zobaczyć takie walki. Promo Wyatta na zapleczu odnośnie Y2J, z którym wcześniej jeszcze kilka minut temu przeprowadzono wywiad z Renee Young również na zapleczu.
Ach, no i cóż, tag team match, kolejny po tym promie Wyatta The Usos kontra właśnie, no cóż, nikt inny jak Stardust oraz Goldust wygrywają tę walkę, Stardust oraz Goldust, i na Night of Champions, na Nocy Mistrzów, raczej to pewnie oni dostaną push, czy wygrają, no nie wiem, przekonamy się w najbliższym czasie, zobaczymy, co tam przyniesie nam najbliższa przyszłość, ale walka, no najgorsza, no co jak co, ale nie oszukujmy się, nie była. The Usos po prostu zdewastowani. Ach, okej, bardzo dziwne, jednak wychodzi Rusev, chwalą Władimira Putina, jednak dobrze. Później, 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 później wychodzi Mark Henry i mówi to, co mówi. No i na Night of Champions na pewno dostaniemy walkę pomiędzy Henrym a Rusevem, prawdopodobnie, no nie wyobrażam sobie inaczej. Jednak skoro ze Swaggerem się to wszystko do cholery skończyło, tak jednak nie było triumfu, no, Stanów Zjednoczonych na SummerSlam, tak teraz World's Strongest Slam, najsilniejszy mężczyzna świata, a przynajmniej WWE go za takiego uważa. No to zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo naprawdę to jest podejrzane, to jest bardzo dziwne. Jednak skoro po raz kolejny będzie klepał po prostu cholera, no cóż, ten przeciwnik Ruseva, no to się zdziwię. Henry, zniszcz Ruska na Night of Champions, no i pokaż mu, że ta noc należy do ciebie. Choć nic nie jest potwierdzone, ale doskonale wiem, jak to wygląda. Main event, Falls Count Anywhere match, Rollins kontra Ambrose. Dosyć dziwna końcówka, jednak zaraz do tego dojdziemy. Otóż tak, było krzesło, był stół po niesamowitym superplexie, walka miała tempo, było pełno krzeseł oraz kendo sticków, te kije do kendo zawsze są. Body slam na krzesło również dobry. Walka przeniosła się w publiczność, mało brakowało, panowie wyszliby na zaplecze. Oprócz tego, co się działo, no był superplex taki, no cóż, można by to nazwać, na krzesła z narożnika, jednak wiemy, jak to wygląda, mieliśmy kontrę, no i w ostateczności wyszło to, co wyszło. No ale dobra, walczyli na stage'u, były, no cóż, piny, było to, co się podobało, Sunset Flip, Powerbomb na te krzesła był naprawdę niesamowity, ale z jaką, kurde, precyzją to Rollins wykonał, niesamowite, Sunset Flip, Powerbomb, no cholera, to było po prostu genialne. Mieliśmy blackout, czyli Curb Stomp, te nadepnięcie, stopnięcie, kurde, cokolwiek, nadużywam słowa kurde. Jednak na stole komentatorskim mieliśmy finisher Rollinsa, który na SummerSlam wykonał Dean Ambrose na nim, ale pomijając fakt, no to kurde, Dean Ambrose, Headlock Driver nieudany, Curb Stomp na stole komentatorskim i co dalej?
Dobra, jednak no cóż, końcówka, po prostu końcówka tej walki. Jaki kurde końcówka tego RAW, po prostu no nietypowa. Jednak dobrze, Kane odsłonił ten stolik i co się okazało, że tam były cegły, pewnie beton, po prostu kawałki betonu, choć wiemy, że to pewnie były pustaki czy coś w tym stylu. No jednak, żeby tak kurde skoczyć tym curb stompem prosto na głowę właśnie Ambrose'a, prosto wbijającego i no kurde Ambrose'a w te kawałki betonu, jak zostało powiedziane, no jakby inaczej. W każdym bądź razie to było po prostu niesamowite i kurde, Ambrose tam po gali został wynoszony no po prostu na noszach z areny. Moja ocena RAW, bo tak się RAW skończyło, wcześniej to Kane odsłonił to, więc pomysł z tym chłop miał, jasne. Moja ocena RAW to jest naprawdę, no cóż, taka, w skali od 1 do 10 RAW może ocenię na 8. 8 to jest moja oczywiście ocena tej tygodniówki. No i tak kończy się ten odcinek. Swoje opinie na temat tych dwóch gal piszcie na dole pod filmem w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!